Hmm. Co? No nie, dobra, nagrywamy. Ile będę mieć subów? A siemaneczko liska, z tej strony Bladixy, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj film, w którym zrobimy quiz, ile będę, będziesz miał subów na YouTube. A wy zostawcie subskrypcję z dzwonkiem, lajkacza, jak widzicie gdzieś tam na dole. Sam nie wiem gdzie. Więc dobra, jakie zaczynamy teścik. Oczywiście będą klasycznie może dwa testy, ale piszcie, co byście chcieli na moich filmach, ponieważ powoli kończą mi się pomysły. Oczywiście Minecraft i takie rzeczy, ale wiadomo, możecie pisać w komentarzach swoje propozycje. A my zaczynajmy. Jaki film będziesz tworzył, albo jakie tworzę, możemy tak robić. No gameplay, no to jest pewne chyba, co nie? Twój ulubiony youtuber. Dobra. Mm, nie, nie, nie. I samo znam. Blow? No, Blow, tak. Og- lubię oglądać Blowa, to muszę wam przyznać. Jaki masz charakter? Eee, smutny, kreatywny, miły i wesoły. Miły i wesoły chyba, no. Nie wiem, napiszcie w komentarzu. No właśnie, dobrze, czekajcie, aż poprawię mikrofon. Jak często będziesz wrzucał filmy? Co dwa, trzy dni, no. Co miesiąc. <laughs> Tak, to jest super pomysł. Często oglądasz YouTube? Często, tak, to jest to. Tu, tu, tu. O, to jest realna liczba. Nieźle, ludzie naprawdę doceniają twoje filmy, wspierają cię w tym. Co prawda nie będziesz miał milionów piszczących fanek, ale twoje tysiąc lub dziesięć tysięcy. To jest liczba, którą mogę w przyszłości zdobyć. To jest naprawdę to, co mogę zdobyć kiedyś, więc leć, widzimy się po krótkiej przerwie, jak znajdę kolejny test. Więc dobra, zatem kolejny teścik oczywiście z tej samej strony, bo czemu nie? Więc co, my zaczniemy sobie robi, robić ten teścik. Więc zaczynamy od pierwszego pytania, co byś nagrywał? Oczywiście gry najczęściej, vlogi są na moim kanale rzadkością, od razu wam mówię. Proszę mi tu kurczę reklamę powyłączyć. Czy byś był oryginalny? Czasami. No kurczę, dziwne pytanie, czy byłbyś oryginalny? No o co tu może chodzić? Czym byś montował filmy? Hmm. To nie, no ja montuję Filmora dziewięć, to mogliście widzieć na jednym z moich filmów. Ale chyba najbardziej podchodziłby mi Sony Vegas. Tak mi się wydaje, bo już kiedyś z tego programu próbowałem korzystać i wydaje mi się najprostszy. Już jedna odpowiedź, już będę wiedzieć, ile mam, będę mieć subów. No i bardzo dobrze. W ogóle, czekaj, czy naprawdę ja mam film prawie minutę? Ledwo minutę? Dobra, to zrobimy sobie trzy testy, bo czemu nie? Jak często byś nagrywał filmy? Co trzy dni. dziesięć, sto tysięcy. Widzę, że rośniemy w siłę, widzowie. Rośniemy w siłę, więc co, widzimy się po przerwie i robimy trzeci test, a potem podsumowanko sobie zrobimy.
Więc dobra, widzimy się na trzecim teście, jak już mówiłem. I po tym teście sobie podsumujemy i zobaczymy średnią, ile, nam, ile mogę mieć w przyszłości. Jesteś optymistą, pesymistą, czy raczej realistą? No optymistą chyba, no. A nie wiem, to nie oceniam się za bardzo. E, jakie będziesz nagrywać filmy? E, no gry, no gry, co ja będę kłamać. E, kto jest najlepszy, najlepszy z podanych youtuberów? Naruciak, sami, Marcin Dubiel. Nie mogę się decydować. Nie lubię żadnego z nich. Dominik Kupicki, Karolek. Hmm, ja bym szczerze zastanawiał się między Karolkiem a Naruciakiem. Bo Karolka ostatnio oglądam. Naruciaka też sami oglądam. Nie, ja zaznaczam Karolka. Jakie woli zwierzęta? Domowe. Co, co, co wy myślicie w ogóle? Wybierz zestaw cech, które najbardziej do ciebie pasują. Miły, pomocny, nieodpowiedzialny, leniwy. O, to jest bardzo realistyczne. Wesoły. What? Dobra, <laughs> nieważne. Nie, inteligentny, poważny, pracowity, samowystarczalny, szalony, głupi, lubiany, niezdarny, mądry, miły, wredny, ufny, dziecinny, kreatywny, leniwy, ambitny. Ja bym zaznaczył chyba sobie odpowiedź pierwszą. W sumie. Nieodpowiedzialny trochę mnie pasuje, no bo chyba jestem odpowiedzialny, tak mi się wydaje. Chcesz nagrać filmiki z innymi youtuberami? Nie. Raczej nie. O, raczej nie. Ile czasu jesteś w stanie poświęcić na montowanie, robienie filmu? W sumie dwie trzy godziny, nie chce mi się. Pięć, dziesięć subskrybujących! <laughs> Dobra, weźcie, piszcie, co ty myślicie w komentarzu, a ja wam mogę powiedzieć tylko tyle, że w pierwszym teście wyszło tysiąc, dziesięć tysięcy subów, w kolejnym wyszło dziesięć tysięcy, sto tysięcy subów, a teraz wyszło pięć i dziesięć tysięcy, od pięciu do dziesięciu subów. W sumie wydaje mi się, że tak średnio to dziesięć tysięcy gdzieś, może więcej, wiecie, matematyka to nie moja dobra strona. Coś chyba koło tego. Więc co, dziękuję wam za oglądanie tego jakże supernego odcinka. Zostawcie suba z dzwonkiem, lajka, żeby było więcej takich filmów na kanale. Road to dwieście subów, bo już mamy, jak oczywiście nagrywam, jest sto siedemdziesiąt dziewięć subów, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych odcineczkach. No i co? No i cześć, do następnych odcinków. Bye bye.
Everybody ask me how I